Ile subów do kefiru? A przecież ty to możesz sprawdzić, stary, patrz, patrz. Jesteś na streamie, nie? I tu masz, potrzeba jeszcze trzysta siedemnaście punktów za subskrypcję. Opierdalacie się, jakby wam to grzecznie powiedzieć. A Prime kosztuje pięćdziesiąt złotych na rok. pięćdziesiąt złotych na rok. I gdyby wszyscy tutaj mieli Prime'a, to brakowałoby wam tylko siedemdziesiąt cztery. Nie rób to samo, co twój chłopak, bo to już cringe jest takie. Ale to nie, nie, nie. To widzowie poprosili, że oni chcą jakiś cel, za który wypije kefir. Nigdy w życiu kurwa nie piłam kefiru. No i powiedziałam, że jak będzie dwa tysiące punktów za subskrypcję, to wypiję kefir.
Dobrze, że
Ale kefir jest smaczny, nieprawda. Za ile Knoppersa na hita bierzesz? Za trzy tysiące punktów za suby. Czy ja mam wydać pieniądze, żebym obejrzał, jak wypijesz kefir? Dokładnie tak. Tak, na tym to polega. A banana na hita? A banana na hita to bierze...
też dam jak już.
Nie, nie zjem banana i popiję Sprite'em, bo Karolek się przez to pożygał dziesięć lat temu i się ludzie do dzisiaj z niego śmieją. No, kto bierze tego banana?
No dobra.
Nie wiem. Wypij naraz pół litra Sprite'a bez banana starczy. Ale ja nie lubię gazowanych, bo mi się potem beka i płacze. Ja na przykład najbardziej lubię wygazowaną kolę. To jest to. Zimna, wygazowana kola. To jest to. Ale nie za zimna, bo za zimnego też nie lubię. Ale się na suby rzucili, bo chcą, żebym wyzerowała kefir. A ja przypominam, że ja nie tylko piję ten kefir, znaczy wypiję ten kefir, ale ja go wyzeruję na hita. Niczym tornado za starych dobrych czasów. Mhm. Zanim uzbieram dwa tysiące, to ten kefir już będzie przeterminowany. Albo Remek go wypije. Ale ja mam nietolerancję laktozy, więc to jest tym śmieszniejsze, bo to jest taki zwykły kefir. Rozumiecie? Tu będzie ten cały twist. Dosłownie twist, tak. <laughs> Twist jelit. Fajnie będzie, fajnie. Młodzieżowe słowo roku. Faktycznie, zapomniałam młodzieżowym słowem roku. dwudziestu kandydatów jest do młodzieżowego słowa roku. Teraz sobie przejdziemy przez listę. No imo Skibidi, nie? Skibidi jest mega młodzieżowe. Aura. Aura to mi się wydaje, że to jest taki polski odpowiednik słowa vibe. Nie wiem, czy dobrze myślę. Azbest ni chuja, nie wiem, o co chodzi z tym azbestem. Bambik, wydaje mi się, że to było już chyba z, z rok albo dwa lata temu, ale z ciebie Bambik nie masz fałdolców, ble ble ble, nie? To już było kiedyś. Brainrot? To nie wiem za bardzo, wydaje mi się, że to jest piosenka na przykład, która tak ci się kręci w głowie, że tak ci się żera w mózg ta piosenka, że nie możesz jej wyciągnąć z głowy. No to nie wiem, co to jest to Brainrot. Brat? Że co kurwa, brat? Siema bracie? Mega brat. Cringe? Cringe to jest kurwa ta lista. Czemu jest chwilowym memem i, i nie zasługuje na bycie słowem roku? Delulu. Delulu jest spoko. Fein, Fein, Fin. Nie mam kurwa pojęcia, o co chodzi. F R to jest, że for real? O to chodzi? No to spoko, ale to mi się wydaje, że to już dłużej funkcjonuje. Glamour? Kurwa, nie wiem. Goat też mi się wydaje, że dłużej funkcjonuje niż w tym roku. Oj, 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 baka. To jest kurwa jakieś dziwne chuj wie co. Oporowo to brzmi, jakby było młodzieżowym słowem roku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Takie moje odczucie. Mega potańcówkę urządziliście na tej remizie. Oporowa. Są te cytaty takie, jak przykładowe użycie. To tak sobie to wyobrażam. Riz, Rizzler. To jest bardziej zagraniczne i takie w Polsce Delikatnie używane. Sigma. Sigma, wydaje mi się, że jeżeli Sigma nie startowało w tamtym roku, jeżeli startowało w tamtym roku, to już nie może w tym roku startować, bo to, to by było młodzieżowe słowo dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a nie dwa tysiące dwudziestego czwartego. Lol. Skibidi, w chuj dobre słowo. Skibidi. Mega skibidi. Slay wydaje mi się, że też jest już stare. Womp womp to kurwa nie mam pojęcia, o co chodzi. I yapping też nie mam pojęcia, o co chodzi. Co to jest womp womp? Ty robisz dużo yapping, Kasia. Yapping to jest to, co robisz na streamie przez dziewięćdziesiąt procent czasu. Słuchajcie, słuchajcie bambiki. Mogę wam zaraz zrobić taki brain rot, że będziecie dalej tacy delulu i potem będziecie płakać womp womp, a ja będę mega skibidi sigma i, i ten stream jest oporowy. Dobra, to teraz lecąc z kolejną rzeczą na TikToku wyświetliła mi się jakaś pani, która twierdziła, że no ja to nie zdradziłam mojego chłopaka w sumie, bo jak go zdradziłam, to by, byliśmy dopiero tydzień w związku i ja to zrobiłam tylko dlatego, że miałam taką intuicję, że on coś w przyszłości odwali. Czy wiecie, co to za materiał i gdzie można oryginał, jakby całość tego piękna internetu znaleźć? Chciałabym to zobaczyć. Howcast? Dziwkocast? Naprawdę to się tak nazywa? Zimne frytki. O, my versus wasi ex, to jest to?
Siema, siema, siemaneczko!
Dlaczego ona tak krzyczy? Ej, jestem przerażona, ale nie do końca wiem czym. Ale chyba chyba wszystkim. Manierą, wyglądem.
Coś kiedyś przeczytała, przeczytała.
Kurwa, co to jest? Ja, ja chyba nie chciałam zadać tego pytania. O my g. O nie, my to w chuj obejrzymy jak coś. W chuj to obejrzymy, tak.
Wychodziłam z auta, napisał mi, że nie wie, co ja mu zrobiłam, ale nie może przestać o mnie myśleć.
Ale to było miłe chyba, czy nie? Bo one zareagowała, jakby powiedział coś złego, a mi się wydaje, że to było miłe. Nie? To nie było miłe? Ja już chyba nie wiem. Chyba to nie nasze uniwersum, ale to jest taki guilty pleasure, że chcę zobaczyć, co jest dalej.
Stwierdziłam, że podejdę do niego na przerwie i zapytam się go o Instagrama i tak też zrobiłam. Podeszłam, poprosiłam. Wow, jesteś mega odważna!
Mega odważna jesteś.
Ty wczoraj nigdy!
Ej, to jest świat, którego ja nie znam. Wow, to ja wczoraj nigdy. Wow. Ej, obejrzymy to dla fabuły, nie?
Naprawdę.
Dosłownie. To po pierwsze, a po drugie, bye.
No serio.
What the fuck?
Ale najgorsze jest to,
Ew, sisters, ew, obrzydliwe. Muszę się wczuć w to stado. Aspiruję do dołączenia do niego. Muszę mówić jak one.
ja raz byłam z chłopakiem, który pisał do wszystkich moich przyjaciółek, jak się pokłóciliśmy, tylko nie do mnie.
To tak jakby Remek, jak się pokłócimy, pisał do Navci? X D. On nawet chyba nie ma jej numeru. Ej, w chuj tak! W Hannah Montana były takie dwie, co robiły uuu, cs. Ja wiem, o co chodzi. To są one. Jest uuu, cs. Tak robiły, tak robiły te, te dwie, o, tylko że one są trzy. Rel, rel. One mega mi to przypominają. Przez przypadek odkryliśmy to uniwersum, bo ja na TikToku zobaczyłam tą panią ze środka, bo wiem jedną rzecz, którą, którą ona powie. Ja wiem jedną rzecz, jaką to powie, ale ja sądzę, że to jest kopalnia perełek. Dziwne, że ja tylko jedną rzecz z tego widziałam.
Cztery lata siedzisz i myślisz o jakimś chłopie, który cię w ogóle z dupy zablokował, on nie miał problemu w ogóle cię zablokować, Uciąć z tobą kontaktu z dnia na dzień, a ty na to trzy lata już poświęcasz? Dziewczyno, obudź się.
Żałosne.
Ja, wake the fuck up, sister. Jesteś dla niego za dobra. Olej, olej go, on się z taką łatwością zablokował. Siostro, girls power, nie poddajemy się. Ej, tak sobie wyobrażam maniurki z Nowej Huty. Kto z Krakowa, ten wie, o co chodzi. Ej, czy one nie wyglądają identycznie? Czy tylko mi się tak wydaje? Kurwa no. Jaka to mówki. To jest tak, jakby one grały w Dress to Impress i wszystkie wybrały tą samą twarz.
Pierwszy nie znaczy ostatni. Pierwszy jest jak naleśnik.
Pierwszy jest pierwszy.
Do wyjścia.
Ha! Rel, siostro! Ale żeś stara im powiedziała. Uhu. Tak, macie rację. Uuu. Ej, ja to muszę pokazać Navci. Tak muszą wyglądać nasze nocowania. Bo Natalia przyjeżdża i my oglądamy film albo k***a, idziemy gdzieś do znajomych i spędzamy czas w cywilizowany sposób. A my tak powinnyśmy spędzać czas. Tak inne kobitki w naszym wieku spędzają czas. Powinnyśmy być jak inne kobitki. Tak.
Dokładnie.
Przyjaciele są by wspierać i to robiłaś.
Wspierać. Tak.
Chcę zaakceptować twojej pomocy, to jej nie.
Ty nie zmienisz, nie, dokładnie. W odpowiedzi.
W żadnym stopniu.
Wkład w ten odcinek tej pani nade mną jest nieoceniony. Boże, ile ona mądrości z siebie daje. Dokładnie. Dokładnie. Nie, absolutnie nie. Aha. Mhm.
Mega przykre, ale no niektórzy ludzie są jak po prostu przystanki autobusowe w naszym życiu. Jedziesz dalej.
Mega.
Wow. To było k***a mocne main character vibe. Poproszę o twój komentarz do tej sytuacji. Proszę, Peter, bardzo chcę twój komentarz do tej historii.
Nie chcę twojego komentarza, bo wszystko, co jestem w stanie w tym momencie powiedzieć, nie nadaje się do mówienia na platformie twitch kropka t v. Nie popieram takich zachowań.
A jaki vibe bije od dziewczyn? Jak ci się podoba?
Ogólnie to, bo ja to te typiarki widziałem już, nie wiem, wczoraj czy przedwczoraj. Nie zgadzam się z koleżankami, uważam, że no, mogłyby być troszkę bystrzejsze, ale no niech sobie robią content.
Ale to chyba nie jest ten odcinek, o który mi chodziło, co nie?
Nie, jest inny. Tam ci Jaszy wcześniej wysyłał linka, ja ci chyba też wysyłałem. A tu w tym, w tym odcinku też będziesz miała zajebistą historię, więc posłuchaj jeszcze.
A, dobra, sorry, dobra, chciałam wyjść stąd.
Do końca, polecam, jest, jest mocna historia na koniec.
Okej, okej, dobra, dzięki za rekomendację.
Baw się, baw się dobrze i zaraz wyślę drugi.
To rozumiem, że ty już, że ty już się zatopiłeś w ten wszechświat tutaj.
Tak, ja lore znam, ja lore znam już co.
Okej.
Do jutra w pracy, pa!
No pa!
Nie miał też pojęcia o antyperspirancie, nie używał i nie lubił, bo go szczypie.
Ja nigdy nie używam antyperspirantu, bo ja się kurwa myję. I ja nie śmierdzę. Ba! Nigdy, nigdy w życiu, w życiu nie spociłam się tak, żeby mieć tą taką plamę pod pachą. Nigdy. Albo na plecach, albo gdziekolwiek. Nigdy czegoś takiego nie miałam. Chociażbym w szarym golfie w lato przyszła, to nie mam czegoś takiego. Nie mam takich potów. Nawet na treningu mi się takie nie robią.
Bo nie zaznałaś nigdy prawdziwej pracy.
I tu się kurwa mylisz, gnoju mały. Pracowałam i to ciężko, i to dużo. Jako kelnerka robiłam nawet trzydzieści tysięcy kroków dziennie. Wtedy była moda na Pokemony i to dziennie z dwa jajka takie otwierałam na trasie z kuchni na salę. Więc pracowałam. I ja do, do takiej normalnej pracy zaczęłam chodzić, jak miałam szesnaście siedemnaście lat, a zaczęłam streamować, jak miałam dwadzieścia prawie. Co oglądasz? Natalia!
Taką kurwa kopalnię znalazłam. Oglądamy razem. No chodź, chodź na Discord, chodź. Udostępnię ci ekran. Dzwonię!
Yo.
Ale ty nie wiesz tego, co ja wiem. A ja, ja już wiem za dużo.
Aha.
Ale ja ci nie powiem.
Ja tego nie oglądałam.
No wiem, właśnie wiem. Ej, ja się popłaczę, kurwa, zaraz. Bo ty nie wiesz zupełnie, co cię czeka. Ej, daj mi kamerę, daj mi swoją kamerę, daj mi kamerę. Ja muszę cię zobaczyć, jak ty to zobaczysz, jak ty to usłyszysz.
Nigdy przenigdy nie zjadłam gila z nosa.
To git. No i kurwa rabini są nie...
Na pewno kiedyś zjadłeś gila z nosa.
Ale to wtedy musiałabym nie pamiętać.
Dzieci zawsze jedzą gila z nosa.
Ale no to wtedy nie, nie pamiętam tego. Ale jak już nie byłam dzieckiem, to nie zjadłam. A ty?
Na pewno zjadłam gila z nosa.
Ale tak y, świadomie?
A to umyślnie to nie, nie.
Nigdy przenigdy nie próbowałam czynności seksualnej w miejscu publicznym.
Zawsze.
Zawsze, to jest moja ulubiona rzecz do robienia.
Jezu, kocham to robić.
Ja też.
Ja pierdolę, co my oglądamy, Kasia?
<laughs> Ja to odkryłam, to jest jakieś inne uniwersum zupełnie, wiesz? One robią dziwne rzeczy i one mówią, że to dla fabuły.
Ja tylko w samochodzie, w którym jechali inni ludzie.
Ile cię on...
A
Nie zabrałabym jej do swojego auta.
W samochodzie, w którym jechali inni ludzie podczas jazdy, kurwa, nie wiem, jedziecie w cztery osoby i wy na tyle się ruchacie? Co? Zrozumiałaś, Natalia?
Chyba to, co powiedziałaś, no.
W parku, na hulajnodze.
Na hulajnodze?
Jak?
Nie wiem. I tymczasem Kasix, z którego boi się dentysty.
No, kurwa, to by było ostatnie miejsce, w którym chciałabym uprawiać seks.
Kurwa, masz do wyboru łóżko w ciepłym domu, gdzie jest czysto i tak dalej.
Z czystą pościelą?
Ale wybierasz kurwa na hulajnodze albo w pociągu, w kiblu, który kurwa zawsze jebie.
W parku? Ja pierdolę, ja się boję wejść do toalety w pociągu, żeby się wysikać. Ja się boję, że, nie wiem, jakieś bakterie są w powietrzu, kurwa.
No.
Wyobraź sobie na tym zlewie tam położyć na przykład swoje gołe pośladki?
O! Wyobrażasz sobie na kiblu? O Jezu, zaraz zżygam.
O kurwa, fu, nie!
Przestań, przestań, bo się zaraz zżygam.
To ty przestań, to ty powiedziałaś.
Sorry.
Kurwa.
O.
Fu.
Nigdy nie byłam z dealerem.
Nie? Nie.
Jezu, tyle was czeka jeszcze.
Ja pierdolę, co za laska!
Tyle was czeka.
Tyle was czeka jeszcze.
Ej, no stara, no dla fabuły, wiesz.
Ja pierdolę.
Stara, to jest dla fabuły, zobaczysz. Łobuz kocha najbardziej.
Nigdy przenigdy kogoś nie zdradziłam.
na to wam odpowiedziałam, na to pytanie, czy to można w ogóle nazwać zdradą, bo ja to zrobiłam w pierwszym tygodniu relacji z tym chłopakiem. Ja to zrobiłam, bo miałam intuicję, że w tym związku on się zachowa nie fair w stosunku do mnie.
Ja to jest taka bomba, nie? No więc Natalia, czy to była zdrada, skoro ona miała intuicję, że on coś odwali wcześniej czy później?
Ale jest kurwa wysoko tutaj. No ja bym powiedziała, że to jest zdrada.
Nie, ale ona miała czutkę.
A no tak, no jak miała czutkę, to to wszystko anuluje.
No właśnie.
Ja zdradziłam, no.
No właśnie.
Serio?
Ale
Play!
No, a się nie ma...
Ale to jest slay totalny. No to słuchaj, slay totalny.
nigdy przenigdy nie podobał mi się my boyfriend's homeboy. Zawsze.
Jezus, zawsze mam ten problem, że wybrałaś najgorszego z ekipy.
Mi też, ja też, ja też, ja też, ja też, ja też, ja też.
Ej, szczerze?
Daną sytuację, że...
No, szczerze.
Nigdy nie podobał mi się kolega mojego faceta, a w ogóle uważam, że Janusz jest najlepszy z ekipy. Nigdy nie miałam w ogóle takiego myślenia, że może mi się ktoś z ekipy mojego faceta podobać.
Że co?
Że zmieniłaś zdanie, jak już byłaś gotowa do
Kurwa, jakie to jest trudne.
Ej, my chyba jesteśmy za nudne, Kasia, na to.
Też mi się tak wydaje. Starsi ludzie chyba tak mają właśnie, że nie wiem, miłość uprawiają tylko w swojej sypialni, wiesz, że nie uprawiają seksu w krzakach, ani na hulajnodze, tak.
Nie ruchają się na hulajnodze.
No tak mi się wydaje.
Nigdy nie zasnęłam podczas uprawiania seksu.
Zasnęłaś kiedyś podczas uprawiania seksu?
Nie, bo trzymam do ślubu.
Ja tak samo. Mi się wydaje, że ja mam jakieś takie idealistyczne podejście do świata i mi się wydaje, że wszyscy widzą świat tak, jak ja go widzę, moimi oczami, nie? Po czym kurwa obejrzysz coś takiego, ci się jakby taki, tak jak, nie wiem, lecisz w Fortnite na nową miejscówkę, która do tej pory była szara i tak ci się odblokowuje kurwa nowy obszar. To ja się teraz tak czuję. W życiu bym kurwa nie pomyślała o takich rzeczach, jak to, co się dzieje tutaj. No tak, jesteś w swojej bańce. Właśnie dzięki takim filmom możemy poszerzyć nasze horyzonty. Cześć! Jesus, dlaczego ona tak drze ryja? No i co? I powiesz mi, że wszystkie trzy kurwa nie są identyczne. Popatrz na nie i powiedz mi to jeszcze raz.
<laughs> No nie.
Przecież to jest kurwa kopiuj wklej trzy razy.
No ja widzę różnicę.
Gdzie?
Ta po prawej najładniejsza moim zdaniem.
Ale one mają takie same usta, takie same wgięcia między nosem a policzkiem, to. Takie same oczy, takie same brwi. Nosy mają takie same, no.
No brwi nie mają takich samych.
No identyczne mają, kurwa, no co ty gadasz?
No ta po lewej ma okrągłe. Ta po środku ma połączenie lewej i prawej, a ta po prawej ma takie, takie proste.
Raz użyłam wib mojej mamy.
Slay.
To jest chore, stara.
Slay! <laughs> Ja dole. Nie wytrzymam.
O ja pierdolę. Go girl.
Jak słyszę slay, to czuję, jak mi kurwa wierci w bani, nie?
Ale nie umyty?
No ale kurwa, nieważne!
Ale i tak, twoja mama dochodzi na tym i ty też chcesz dojść?
No
Dla mnie to jest chore.
To jest rzecz materialna. Nic więcej, kurwa. To nie jest twój ojciec.
Ja nie wiem, kurwa. Mi się wydaje, że mi się to śni, kurwa. To brzmi tak abstrakcyjnie, kurwa, jak... Nie wiem.
Kurwa, przecież ten wibrator to nie jest twój stary.
Raz wylizałem wibrator swojej mamy.
Na mnie patrzysz, Gri.
Boże, Natalia, ciesz się, że nie widziałaś donate'a.
<laughs> Widzę.
Kurwa.
Slay.
Nie slay.
No ale przecież to nie jest kutas jego starego, no to...
O kurwa, to rzecz materialna.
To rzecz materialna.
Ja pierdolę.
Mi się wydaje, że źli ludzie rodzą się w następnym życiu jako mrówki na przykład.
Nie wytrzymam, zaraz.
To jest kurwa niemożliwe. Ej, padłabyś na coś takiego, kurwa, żeby coś takiego powiedzieć. My, my gadamy dużo głupot. Znaczy, nasze głupoty są o tyle inne, że my to mówimy na żywo. A wyobraź sobie, że ona to...
A one to montują.
One to powiedziały, zmontowały i umyślnie udostępniły. Niesamowite, kurwa.
Konferencje promocyjne Fame są skierowane do odbiorców powyżej szesnastego roku życia.
Ale kurwa, oświadczenie ty. Fajne, fajne, nie? Myślę, że jeżeli ktoś ma piętnaście lat i to usłyszał, to stwierdził: o nie, to jest tylko dla osób szesnaście plus. Muszę to szybko wyłączyć. A, jest ten znaczek jak z telewizji.
Trąba, ty w czerwcu powiedziałeś, że rezygnujesz ogólnie z walk, czy to na fejmie, czy gdziekolwiek, bo to nie jest świat dla ciebie i nie chcesz uczestniczyć w czymś takim. Co tutaj robisz?
Ej, ale czajcie, że idziecie do organizacji, nie? Walczycie dla nich, poświęcacie swój wizerunek, a oni na pierwszym programie pierdalają was pod autobus, kurwa, takim pytaniem? Przecież to jest taka hamowa. W sensie, ja nie mówię, że Trąba zrobił dobrze, no bo fikołka logicznego pewnie tam gdzieś zaliczył, nie? Ale kurwa, Ej, kojarzycie te takie eksperymenty, że dziewczyna jest w staniku, ale ma nałożoną cenzurę i przez to się wydaje, że jest goła? To mam dokładnie w tym samym momencie to z Amerem. Jestem kurwa pewna, że on, on jest goły. I tylko ten paseczek SteelSeries nas ratuje.